Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym magazynie z cyklu Spotkania z Książką. Po raz kolejny gościmy w Bibliotece Ferment, aby porozmawiać z pisarką, autorką powieści obyczajowych, które, co tu dużo kryć, poruszają serca czytelników obu płci, Katarzyną Kielecką. Tak się składa, że w październiku tego roku popełniła powieść, która jest powieścią dwutomową, Księżyc nad Vajont. I to ona, ta powieść, będzie przyczynkiem do naszej dzisiejszej rozmowy. Serdecznie zapraszam na program. Bardzo się cieszę, że spotykamy się w Bibliotece Ferment, aby porozmawiać o najnowszych powieściach, które tak naprawdę tworzą jedną opowieść, ale zanim jeszcze o nich, to chciałabym, żebyśmy co nieco o Pani twórczości, mianowicie jak rodzi się i dojrzewa styl pisarki powieści obyczajowych, czasem trochę kryminalnych, psychologicznych i czy szlifowanie tego stylu zajęło Pani dużo czasu? Wiemy, że debiutowała Pani w 2019 roku, więc kilka lat no, jest już Pani na tym rynku wydawniczym. Jest się czym pochwalić.
No zgadza się, jak gdybym jeszcze policzyła powiedzmy tą drogę pisarską od momentu, kiedy napisałam tę pierwszą powieść, to tych lat byłoby więcej, bo ja ją napisałam w 2016. No na pewno takie szlifowanie warsztatu to jest coś, co się nie kończy. To znaczy myślę, że niebezpiecznym było, gdyby pisarz powiedział sobie
Mhm.
już jestem gotowym, skończonym.
Już wystarczy.
Jestem gotowym, skończonym pisarzem, mogę tylko pisać i nie myśleć o rozwoju. To byłby początek końca chyba. W moim odczuciu bardzo ważne jest eksperymentowanie, szukanie takich dróg, którymi się jeszcze nie szło i wchodzenie na takie obszary, których się człowiek obawia, bo jeżeli jest obawa, czy sobie poradzę, to znaczy, że jest wyzwanie, to znaczy, że jest się czego nauczyć i to znaczy, że takie pisanie da jakiś rozwój, tak?
No tak, takie wyjście z takiej sfery komfortu to też trochę boli.
<laughs> No boli i zajmuje czas, więc to nie jest taka droga na skróty, to nie jest takie pisanie, gdzie możemy sobie codziennie po prostu usiąść, strzelić te 20 stron, tak po prostu z głowy i nie wiem, w 3 tygodnie powiedzieć, napisałam książkę, za kolejne 3 tygodnie napiszę następne, tak? No nie.
No tak, no ale skoro Pani o tym mówi, to jak wygląda twórczyni przy pracy, twórczyni, która eksperymentuje, która nie trzyma się utartych schematów?
No, czasem daje się ponieść nagłym pomysłom, których wcale sobie nie zaplanowała. Czasem bardzo dużo czasu, dużo, dużo jakiejś tam przestrzeni musi sobie zagospodarować na zbieranie materiałów. Czasem te materiały, które zbiera, Wymuszają zmianę fabuły. To też bywa bardzo ciekawe, jak gdzieś ja szukając podczas researchu, tak, zbierając informacje, dochodzę do wniosku, że jednak ciekawszy jest inny aspekt danej sprawy, albo coś pominęłam, bo o czymś nie wiedziałam, a warto to rozszerzyć i muszę przez to zmienić fabułę, muszę zmienić plan. Więc jest taka elastyczność potrzebna i po prostu czas nie można poganiać. Ja mam takie poczucie, że nie ma nic gorszego niż ten deadline, tak, w pisarstwie, bo on zawsze odziera z takiej dokładności, z precyzji, z tego dojrzewania fabuły, a na to też trzeba sobie pozwolić.
No dobrze, no to teraz jakbyśmy już miały przejść do tych powieści, do tej dylogii, no to teraz czy to z założenia miała być dwutomówka, czy po prostu tak pani weszła w historię bohaterów, że nie dało się inaczej? Albo mówiąc kolokwialnie cegła, <laughs> albo trzeba było to podzielić na dwie książki.
No trochę tak to wyglądało. Ja od początku całą fabułę miałam w głowie, czyli wiedziałam, że książka ma się skończyć tym, czym się kończy drugi tom, ale rzeczywiście nie miałam pewności, czy nie zamknę tego w jednej grubszej. Dopiero gdzieś tam w połowie pierwszego tomu, jak byłam, no to już miałam taką świadomość, że to byłby za gruby tom. Wydawcy nie lubią takich grubych książek, podobno bibliotekarze też niekoniecznie. Dla czytelnika no trudno powiedzieć. W momencie, kiedy one wychodzą jednocześnie, to chyba jest wygoda, bo nie trzeba czekać, a też jak się gdzieś tam nosi w torebce książkę i czyta wszędzie, gdzie tylko można, to też lepiej, jak ona nie waży, nie wiadomo ile.
No zdecydowanie. Wiem, że jest pani łodzianką, mało tego retkinianką z urodzenia, więc ten wątek Retkini, który tutaj się pojawia, no wydaje się dla mnie takim oczywistym. Myślę, że wszyscy lokalni patrioci są pani wdzięczni. Natomiast co z tymi Włochami? Bo tutaj mamy tą akcję na dwóch poziomach, na dwóch płaszczyznach. Kiedy to się pojawiło w pani głowie? Jak to jest, że to się połączyło w jakiś sposób?
No to się pojawiło w miejscu akcji tak naprawdę. My spędzaliśmy wakacje w Erto w Dolinie Vajont i jechaliśmy tam zupełnie bez takiej refleksji na ten temat. Nie wiedzieliśmy, co się tam wydarzyło. Wiedzieliśmy, że tam stoi jakaś tama i z tą tamą coś tam kiedyś było nie tak. Ale co, to nie zdążyliśmy zgłębić przed wyjazdem, bo to był gdzieś jeden z etapów naszej podróży. I tak naprawdę dopiero tam, jak nas otoczył klimat, który jest bardzo wyczuwalny, tam na każdym kroku widać, że tam się zdarzyło coś strasznego.
No tam była to nieszczęście ogromne.
To widać po domach, po ludziach, po okolicy.
Generalnie cała Dolina Vajont była zamieszkana przed katastrofą, mniej więcej 2000 osób tam mieszkało. W tej chwili mieszka 150 osób według Wikipedii włoskiej, więc to jest no, ułamek, tak? Tam jest po prostu pusto. Te główne miejscowości, które się pojawiają w powieści, czyli Erto i Casso, są prawie wymarłe. I ci, którzy tam żyją, no to są takimi strażnikami pamięci. To są ludzie, którzy albo prowadzą muzeum, albo jakieś tam galerie takie sztuki lokalnej, albo właśnie wynajmują wyremontowane domy turystom, ale obok tych wyremontowanych domów jest mnóstwo takich, które zostały w takim stanie, w jakim no, po przejściu fali się znalazły, tak. Więc to bardzo, bardzo czuć. No, tama stoi, więc też można ją zwiedzić, można na nią wejść. I nas tak naprawdę tam, mam wrażenie, no nie tylko mnie, całą moją rodzinę, ta historia osaczyła. Ona nas tak dopadła trochę znienacka, przez to, że my też tam i nocowaliśmy i przeżyliśmy taką gwałtowną burzę tam. Ona też powodowała takie wrażenie niepokoju, takiego zagrożenia, tak.
Takie skrajne emocje.
W książce na przykład ważny jest motyw dzwonnicy, która ciągle gdzieś tam co 15 minut wybija godzinę i rzeczywiście ta dzwonnica tak nam biła, rzeczywiście nas tak wyrywała ze snu. Mieszkaliśmy w domu, w którym mieszkają bohaterowie w Chudej Wieży, więc mogłam wykorzystać swoje emocje i nasze przeżycia rodzinne, żeby włożyć je w bohaterów współczesnych, którzy się tam znaleźli.
To jest piękna historia, piękna, smutna, bardzo skomplikowana. Powiem szczerze, że w pierwszym tomie, pozwolę sobie na taką prywatę, śledziłam głównie losy bohaterów tutaj współczesnych, kiedy rzecz dzieje się w 2023 roku. Natomiast drugi tom to już skupiłam się na tym, co się działo we Włoszech, jakie to miało konsekwencje. Oczywiście no nie będziemy tutaj zdradzać. Natomiast wydaje mi się, że poprowadzenie takiej akcji to wymaga też właśnie tego stylu, do czego wracamy na samym początku, że to już jest taki styl osoby, która już wie, o czym pisze, potrafi snuć tę opowieść i prowadzić czytelnika za rękę tak, żeby on dalej chciał wiedzieć, co się wydarzy.
No tak, tutaj to nie było proste, bo mi bardzo zależało na pokazaniu mechanizmów psychologicznych, chciałam pokazać, żeby je w sposób wiarygodny, w sposób no, prawdziwy, tak jak to się rzeczywiście zgodnie ze sztuką, powiedzmy, psychologii odbywa, żeby to nic nie było niewłaściwego, a jednocześnie, żeby to było zrozumiałe i bliskie.
Ja tutaj buduję całą rodzinę włoską, która jest wciągnięta w tę katastrofę. Każdy z nich doświadcza czegoś innego i dla każdego z nich, przynajmniej dla tych, którzy ją przetrwają, ma to inne konsekwencje dla ich psychiki, dla ich życia, tak? Dla jakiegoś tam ich obciążenia. Więc budowanie tego w sposób wiarygodny nie było łatwe, dlatego ja sobie tak ułatwiłam troszeczkę to zadanie i ten pierwszy tom nie pisałam nie w taki linearny sposób, tylko najpierw tę warstwę historyczną włoską, a dopiero jak ją miałam całą, dopiero później pisałam tę współczesną część, gdzie już mogłam się opierać na tym, co się wydarzyło, gdzie już znałam te detale, które mi się nabudowały w czasie pisania historycznej części.
Ja myślę, że ta książka też pokazuje taką prawdę, że nie warto tylko i wyłącznie czerpać z pozorów. Wydaje nam się, że taka osoba jest, bo no po prostu taka jest, a okazuje się, że za nią często stoi jakaś historia i chyba za każdym z nas, prawda? A my często patrzymy tylko to, co jest na pierwszy rzut oka dostrzegalne.
No tak, to jest ważne, szczególnie w przypadku osób, które na pierwszy rzut oka wydają nam się niesympatyczne.
Tak.
No i tutaj główna tak naprawdę wiodąca postać, jeśli można wyłowić jedną, no jest osobą, która buduje bardzo ambiwalentne uczucia <laughs> budzi w czytelniku i we mnie też budziła takie uczucia. Ja miałam ogromną nadzieję, że się z nią zaprzyjaźnię na koniec. No nie powiem, żeby było aż tak, ale rozumiem ją teraz i myślę, że każdy czytelnik, który dojdzie do końca książki, też powie, no już wiem, tak, już mogę zaakceptować w każdym razie zachowania tej osoby. Więc tutaj to było też dla mnie bardzo ważne, żeby to zbudować w taki sposób, żeby było ciekawie, a jednocześnie, żeby to było niejednoznaczne. Zresztą myślę, że tutaj nie ma postaci, która by była całkowicie pozytywna albo całkowicie negatywna. Są takim po prostu przekrojem bardzo ludzkim. No my też
No tak, to tak jak w życiu, mamy szarości, prawda? I no właśnie, tak jak pani powiedziała, ten przekrój ludzki, no towarzyszy nam na co dzień.
nie ma bohaterów, którzy wobec katastrofy stają się takimi herosami, jak z hollywoodzkich filmów i nie wiadomo jak wyskakują ponad ludzkie możliwości, żeby, nie wiem, ratować bliskich czy jakichś tam innych przypadkowych ludzi. No nie, ci ludzie nie mieli tam na to szans. Albo się uratowali, albo nie i to zwykle decydował o tym przypadek.
Pani powiedziała, że na koniec starała się polubić swoją bohaterkę. To jest tak, że autor czasem może czuć złość wobec swoich bohaterów, albo na przykład czy chce się z nimi zaprzyjaźnić, czy czasem jest tak, że ci bohaterowie ciągną tą fabułę sami, oni się pojawiają i jakby, bo często też słyszę takie zdanie, że w pewnym momencie ta bohaterka tak mi się i tak ukształtowała.
I myślę sobie, no czy ten autor, autorka nie mieli na to wpływu?
Czasem rzeczywiście nie mamy na to wpływu. Bywa tak, że ja sobie zaplanuję, że ktoś w jakiś sposób będzie reagował albo będzie w jakąś drogą szedł, a jak go poznaję lepiej, to widzę, że to nie jest dla niego właściwa ścieżka. On nagle pokazuje mi takie cechy charakteru, na które ja po prostu nie wpadłam i naprawdę nie ma się wtedy wpływu i możliwości zdecydowania. Tutaj nie było dużo takich sytuacji w tej książce, bo ona rzeczywiście jakoś tak od początku do końca mocno była poukładana w mojej głowie, ale pojedyncze postacie pozwalały sobie na jakieś tam swoje odskoki, na przykład przyjaciółka Karoliny w pierwszym tomie. Ja wiedziałam, że jej będę mogła pozwolić, że to jest postać poboczna i tak jak ona sobie ułoży swoje życie, w to, w co ona się wplącze, to jest jej decyzja i nie zaburzy mi całej fabuły. I rzeczywiście sobie rozrabiała po swojemu.
No tak, zdecydowanie. Kto chce, to niech zerknie do książki, polecamy. A na koniec chciałam jeszcze zapytać o to, co myślę ważne właśnie dla tych lokalnych patriotów, o te wątki retkińskie, ale nie te współczesne tylko i wyłącznie. Możemy wędrować po Retkini, po Karolewie, ale te, które wydarzyły się no właśnie te kilkadziesiąt lat temu. Z jakich źródeł pani korzystała? No bo wyobrażam sobie, że no właśnie taki research musiał być, żeby tutaj ktoś mógł nie zarzucić, że to <laughs> wydarzyło się, a tak naprawdę tego nie było.
Korzystałam oczywiście z kilku książek, które gdzieś tam udało mi się dorwać. No, wydawnictwo Księży Młyn przoduje w tych łódzkich takich publikacjach. Jest książka poświęcona Retkini, o historii Retkini bardzo, bardzo dużo mi dała, szczególnie zdjęcia pozwoliły mi gdzieś tam sobie poukładać tych moich bohaterów we właściwych miejscach. No oczywiście stare mapy, wspomnienia też ludzi, którzy tutaj żyli wcześniej niż ja, no a potem w tych późniejszych latach fabuły też moje dzieciństwo, no dużo moich wspomnień się w tej książce znalazło. Ja całe dzieciństwo mieszkałam na Dzierżyńskiego, później na Armii Krajowej, więc to jest moje podwórko, tak, mój świat. W jednej ze scen w drugim tomie nawet mój tata występuje, ponieważ mój tata był taksówkarzem, mieszkaliśmy już na Retkini, no, najpierw mieszkali sami z moją mamą, później już ze mną.
O.
I jest scena, gdzie właśnie w zimę stulecia taksówkarz musi zawieźć jedną z bohaterek do porodu i to jest właśnie mój tata.
<laughs> No tak, czyli oprócz tego wyobrażam sobie, że no, pisanie to jest ciężka praca, ale to też jest taki rodzaj zabawy, prawda? Zabawy dla samej autorki, a potem zabawy dla czytelnika.
Oczywiście to jest wielka przyjemność, kiedy można właśnie takie jakieś figle sprawić komuś albo przyjemność. No, dla mojego taty to było wielkie święto, jak mu powiedziałam, że no, czy zawieziesz do porodu tę osobę. On mówi, no nie wyobrażam sobie, żeby zrobił to ktoś inny. Jest też scena w bibliotece Kostka na
No właśnie chciałam powiedzieć, że i biblioteki się pojawiają, i szkoły.
Szkoła jest moja podstawowa szkoła i jak mój tata czytał tę książkę, to też mówi, no jakbym widział twoją wychowawczynię, tak, z początku podstawówki. Oczywiście ma zmienione imię i jest to inna osoba, ale gdzieś tam no, moje wspomnienia spowodowały, że to jest jakieś odbicie czegoś, co ja przeżywałam, prawda? No jest też właśnie moje liceum, jest scena w moim liceum współczesna, więc dla mnie to taka podróż troszkę sentymentalna. Zresztą przejechaliśmy się z mężem pooglądać te miejsca, bo już nie mieszkam na Retkini, porobić sobie przy nich zdjęcia z książkami i tylko bardzo się dziwiłam, że drzewa nagle takie wielkie się zrobiły. Jak to możliwe?
No tak, kiedy one urosły. No muszę powiedzieć, że jako retkinianka z urodzenia, która mieszka cały czas na Retkini, to dla mnie też była ogromna przyjemność, bo starałam się od razu wyobrazić w trakcie czytania, gdzie te bohaterki chadzają, tak? Czy te miejsca rzeczywiście są, trochę sprawdzałam. Są jak najbardziej. No i tutaj też warto wspomnieć o tej historii Retkini, która, tak jak pani powiedziała, korzystała pani z różnych źródeł, też w tej książce jest zawarta i dlatego też warto po nią sięgnąć.
No, to nie jest historia tylko Retkini, tak? Bo generalnie wiele osiedli w ten sposób powstawało, tak? Że długo funkcjonowały jeszcze jako wsie gdzieś tam na pograniczu miasta. Ale dla mnie, nie wiem, przez sentyment pewnie, mnie się zawsze wydawało, że Retkinia jest wyjątkowym osiedlem, jedynym i żaden tam Widzew, na którym teraz mieszkam, się nie może.
Ale oczywiście, no Retkinia to spichlerz Łodzi, ja o tym słyszałam.
Otóż to i jak zaczęłam sobie zgłębiać nawet rzeczy, które mi nie były do tej książki potrzebne, bo czasy przedwojenne, czasy jeszcze wcześniejsze, to było dla mnie naprawdę bardzo ciekawe i to była dodatkowa wartość, której nie wykorzystałam w książce, ale która we mnie zostanie.
<laughs>
Teraz mogę powiedzieć sobie z czystym sumieniem, że wiem, gdzie się wychowałam, wiem, co tam się działo i jak się kształtowało to miejsce.
No to teraz na sam już koniec muszę zapytać, czy są plany na kolejne książki. No nie pytam o te deadline, ale czy może jest pomysł, a może książka się pisze.
Tak, książka zawsze się jakaś pisze. Przed Księżycem na 2 J ukazała się latem moja taka powieść w zupełnie innym klimacie, bo taka letnia, podróżnicza, trochę awanturnicza, zabawna bardzo, bo to miała być właśnie taka lekka forma o trzech emerytkach, które ruszają w podróż życia. Oczywiście z Łodzi ruszają, bo w przypadku moich książek nie ma innej możliwości.
No skąd?
I ta książka oparta bardzo na rzeczywistości, ponieważ większość bohaterów to są prawdziwe postacie. Tak się spodobała czytelnikom, że no presja została wywarta, żeby powstał drugi tom.
I będzie kontynuacja.
No właśnie i w tej chwili piszę kolejny tom tej książki i mam nadzieję, że na przyszłe lato czytelnicy będą mogli się przy niej dobrze bawić, bo mówię, no to jest książka już o innym zupełnie ładunku emocjonalnym niż Księżyc nad Vajont.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również. To jest też taki rzut, który pomaga zrozumieć książkę bardzo. Czytelnicy doceniają, jak już przeczytają. Widać tutaj najważniejsze miejsca tak naprawdę w książce. To są dwie miejscowości, Erto i Tasso, to są dwie wsie, w których mieszkają moi bohaterowie. Widać jezioro. Tu to też się tak nie rzuca w oczy, ale Tasso jest dużo wyżej niż Erto. Około 250 metrów jest różnicy. Tu jest ta tama i za tamą, tak jak mówiłam, jest wąziutki wąwóz. Ciasny, wąski, bardzo głęboki wąwóz, a 400 metrów niżej jest gmina Longarone, gdzie jest miasteczko większe dużo niż te wsie, no i sąsiednie jakieś tam miejscowości i to jest najważniejsze miejsce, Góra Tok, która od początku budziła niepokój u mieszkańców. Ona się nazywa Tok z języka laudańskiego. Oni tam mają swoją gwarę i to oznacza taką wędrującą, zgniłą górę, bo ta góra miała zawsze tendencję do osuwisk. I mieszkańcy bali się, że jak powstanie jezioro i namoknie ta góra, to że będą coraz większe te osuwiska i że to spowoduje nieszczęście. Inżynierowie twierdzili, że sobie z tym poradzą, że problemu nie będzie, że ewentualnie jeśli by osuwisko miało powstawać, to sprowadzą je sobie jakimś cudem powolutku do jeziora i nikomu się krzywda nie stanie. No okazało się, że mieszkańcy mieli rację. To jest właśnie Erto, jedna z tych miejscowości, gdzie dzieje się akcja książki, miejscowość, w której my mieszkaliśmy, więc to są zdjęcia, które my zrobiliśmy. To jest uliczka, na której mieszkaliśmy, gdzie się dzieje sporo właśnie scen. To jest dzwonnica kościoła w Erto, która bardzo nam dopiekła, ponieważ tam przez całą dobę co 15 minut dzwonią dzwony. Niezależnie od pory, przy czym o 6 rano dają tak ostro przez 5 minut. A my mieszkaliśmy w domku, dokładnie tutaj są nasze drzwi, po tamtej stronie jest ta dzwonnica i dużo niżej, bo na zboczu jest ta miejscowość umiejscowiona i okna naszej sypialni wychodziły centralnie na tą dzwonnicę, tutaj na tę wysokość. Jakieś 20 metrów od niej były, więc my byliśmy wyrywani ze snu, ale to też tworzyło dodatkowo klimat.
Kasiu, a ja muszę się wtrącić, bo potem zapomnę o tym pytaniu.
A wtrąć.
Czy to było tak, że pojechałaś w to miejsce i tam usłyszałaś o tej historii i stąd książka? Czy był pomysł na książkę i dlatego pojechałaś w to miejsce?
Tak. Nie, nie, my w ogóle nie wiedzieliśmy, jadąc tam, wiedzieliśmy, że tam jest tama i że tam coś się wydarzyło z tą tamą, ale nie wnikaliśmy w szczegóły. Poznaliśmy historię Tej katastrofy dopiero tam na miejscu. Zresztą ją wszędzie widać.
Czyli tam się narodził pomysł na napisanie książki.
Tak? I dokładnie w konkretnym miejscu i będę miała zdjęcie, pokażę Wam w którym miejscu.
Mhm. Okej.
Natomiast tę katastrofę wszędzie widać, bo ta miejscowość jest prawie wyludniona. Kiedyś mieszkało w dolinie około 2000 osób, teraz według Wikipedii włoskiej mieszka 158 mieszkańców tylko. No to to jest tak ułamek niewielki. Większość tych ludzi po katastrofie, ci, którzy przeżyli oczywiście, no byli poddani ewakuacji. Rząd włoski wymusił w zasadzie, bo on zamknął tę dolinę na długi czas i potem tak po partyzancku niektórzy tacy twardzi górale, którzy nie chcieli mieszkać na nizinach, po prostu trochę tak nielegalnie wracali do takich trudnych warunków, no bo nie było ani prądu, ani wody, nic, tak? No bo wszystko było poodłączane. No i powoli się urządzali, część tych domów wyremontowali. Kilka z nich tak naprawdę jest tylko wypuszczonych dla turystów, także można sobie wynająć, tak jak nam się udało, zupełnym przypadkiem. A w paru ludzie mieszkają na stałe, a większość stoi tak, jak została po katastrofie. Też będzie zdjęcie za chwilę, to zobaczycie, jakie to są ruiny. O, tu na przykład widać, tu jest Casso, to jest ta sąsiednia, druga miejscowość. Ona jest jeszcze bardziej wyludniona niż Erto i tu widać większość tych domów, o, nie ma okien, dziury są, stoją tylko mury. Często nie ma w ogóle dachu, często nie ma stropów między piętrami, bo jak przeszła fala, która powstała w wyniku tego osuwiska, które nastąpiło, no to ona po prostu powybijała wszystko, poniszczyła, a że mury były, te mury mają po 400 lat, to jest gruby, potężny mur, no i tych murów woda nie zdołała zniszczyć, przynajmniej nie w Dolinie Vajont.
Dzisiaj gościmy w Bibliotece Ferment. No jest ku temu sposobność, bowiem kolejne spotkanie literackie, tym razem będzie to spotkanie autorskie z Katarzyną Kielecką i promocja jej najnowszych dwóch powieści.
Tak, dzisiaj spotkanie z Katarzyną Kielecką wokół jej książek Księżyc nad Vajont, a my szczególnie będziemy tutaj mówić o wątkach związanych z Karolewem i Retkinią, które się w tych książkach pojawiają.
No tak, zdecydowanie to jest taki, powiedziałabym, symboliczny znak, który przyciąga, no miejmy nadzieję, że też przyciągnie Retkinian, którzy pojawią się, no i oczywiście mieszkańców Karolewa też jak najbardziej, którzy pojawią się dzisiaj i będą sprawdzać, na ile autorka no, wiernie odwzorowała to wszystko, co działo się przez te około chyba 50 lat, bo z tego co pamiętam, to akcja zaczyna się w 60.
W latach 60., tak.
latach XX wieku. No dobrze, no to dzisiaj to spotkanie literackie. No ale w bibliotece Ferment, jak wiadomo, dużo się dzieje, my tutaj też często jesteśmy. To co będzie się działo no już w listopadzie?
Mamy teraz taki cykl spotkań poetycko-muzycznych. Spotkania są raz w miesiącu, najbliższe 3 listopada. Oprócz tego w listopadzie prezentowana będzie u nas wystawa Stowarzyszenia Plastyków Amatorów, a 16 listopada zapraszamy na wernisaż.
Oprócz tego mnóstwo zajęć dla dzieci. Rozpoczynamy nowy cykl zajęć plastycznych. W każdy czwartek o godzinie 17 można się zapisywać.